W dalszym ciągu impas w sprawie sanatorium dla dzieci Aleksandrówka w Jarnołtówku. Podczas wczorajszej burzliwej dyskusji na sesji Rady Powiatu nie udało się dojść do porozumienia w sprawie dalszych losów ośrodka.
Ośrodkowi rehabilitacji i leczenia dzieci grozi likwidacja, ponieważ Narodowy Fundusz Zdrowia drastycznie obniżył kontrakt z placówką. W takiej sytuacji władze województwa, by nie zamykać sanatorium, chciały przekazać je pod zarząd powiatu nyskiego, na to jednak radni się nie godzą.
No niestety mamy ograniczone możliwości finansowe i nie możemy sobie pozwolić na nowe zadania, które będą generować koszty dla nas. Według naszej ekspertyzy wstępnej to jest kwota około 2 milionów na remont. Musielibyśmy przejąć ten obiekt z marszu. Środki unijne będą dostępne dopiero w roku 2015. Więc co będzie między 2014 a 2015? Grozi nam też zamknięcie placówki przez Straż Pożarną, przez Sanepid.
Na ewentualnej likwidacji ośrodka najbardziej ucierpią dzieci. Małych pacjentów w ciągu roku przez sanatorium przewija się około 800, a placówka jest ze względu na swoje położenie unikatowa.
Badania Polskiej Akademii Nauk w 2002 roku wykazały, że ten klimat jest bardzo sprzyjający rehabilitacji schorzeń dróg oddechowych. My jesteśmy jedną z dwóch placówek na terenie Opolszczyzny, która realizuje rehabilitację dzieci, rehabilitację ogólnoustrojową, z tym, że w Suchym Borze jest to rehabilitacja schorzeń ruchowych, natomiast u nas jest to rehabilitacja schorzeń dróg oddechowych.
Sam ośrodek od lat jednak nie był remontowany, co wpłynęło na obniżenie wartości kontraktu z Narodowym Funduszem Zdrowia.
Rozumiemy, że jest tam ciężka sytuacja, ludzie walczą o pracę i mamy nadzieję, że samorząd pochyli się, województwa pochyli się nad tym tematem, dofinansuje spółkę w zakresie remontu tego obiektu. Jeśli nie dziś, to w najbliższej przyszłości i ten obiekt, i ta placówka będzie funkcjonować dalej.
Jest jednak nadzieja na to, że sanatorium uda się uratować.
W tej chwili, jak ta sytuacja jest taka, jaka jest, to wydaje mi się, że i zarząd się pochyli jeszcze raz nad tym wszystkim i to będzie i radni też się do tego zwrócą i przeanalizuje się sytuację, jak z tego wszystkiego wybrnąć.
Czasu na podjęcie decyzji nie zostało wiele, bo przerwanie działalności sanatorium oznacza jego definitywny koniec.